O nie, wygląda na to, że Lindsay, Jackson i Candy wszystko zjedli. I chcą więcej. Zrobimy challenge z gigantycznym jedzeniem. Szef kuchni babcia jeszy i zrobią burgera. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Posłuchajcie mnie uważnie, damy sobie radę. Zaczynamy. Mam już ciasto na przyszłe bułeczki. Trzeba będzie je wyrobić. Szefie, chodź tutaj. Przyniosłeś już sporo mięsa mielonego na kotlety. A Eszli ogromny wózek z warzywami. Super. Wszystko idzie zgodnie z planem. Ale ciężkie! Chodźcie mi pomóc wyciągnąć to ogromne ciasto! Udało się. Teraz wszyscy energicznie je ugniatamy. Dzięki temu ciasto będzie mięciutkie. Potrzebuje małego kawałka, świetnie. Teraz lepimy dużo bułeczek. Ja smaruję je olejem, a Ashley posypuje sezamem. Wszystko ok. Idziemy zgodnie z harmonogramem, babciu, co dalej? Teraz trzeba wszystko upiec. Nie mamy takiego ogromnego pieca, więc usmażymy to miotaczym ognia. Idealnie. Szefie, gdzie jest wielka patelnia? Oj, już niosę, babciu. Jest bardzo ciężka. Gdzie postawić? Tutaj. Dobrze. Formujemy kotlety i układamy na patelni. Muszę to odwrócić. Kotlety smażą się świetnie. Podsuń się, pomogę ci. Trzeba przewrócić wszystko naraz. Właśnie tak. Wspaniale. Przepraszam, Ashley, ale to nie dla ciebie. Dam ci ważne zadanie. Pokrój ogórka. Oczywiście. Odbiór, odbiór. To Ashley. Już czas. Oto moi asystenci. Helikoptery pokroją wszystkie warzywa szybciej niż ja. Tylko spójrzcie. Okej, okay, muszę pokroić ogórka. Zaczynam. O, jak szybko. Ojej, ojej. Raz, dwa i gotowe. Ashley, jesteś taka mądra. Chodź tu, babcia cię pocałuje. Brawo. Składamy burgery. Położyłem bułkę i kotleta. A ja ser, ogórki, pomidory, cebulę i sałatę. Dodajemy sosy i przykrywamy drugim kawałeczkiem bułki. Jak apetycznie to wygląda! Jeden burger jest gotowy. A teraz mamy już 10 burgerów. Pięćdziesiąt, sto! Jestem taka głodna. Nie wolno, Ashley. Mam nadzieję, że dzieci będą się tym zajadać. Możecie próbować. Mmm! Jakie pyszne! Bardzo smaczne! To niesamowite! Dzieciaki aż rzuciły się na burgery babcia szef Jeszy i świetnie się spisali. Wszystkie burgery wyszły idealnie. Najedliście się? Tak! Ojej, zaraz nas zdmuchnie. A teraz dzieciaki chcą lody. Dacie ratę je zrobić? Oczywiście. Dla moich ulubionych wnuków zrobię wszystko. Potrzebujemy winogron. A ja przyniosłem banany. Na pewno potrzebujemy też ananasów. A ja mam tu jeszcze troszkę truskawek. Co jeszcze przynieśliście, Kiwi? Smoczy owoc? Świetnie, wszystkie składniki już mamy. Bierzmy się do pracy. Od czego by tu zacząć? Hmm. Mogę wziąć winogronka? Nie. Lepiej obierz banany, a ja zajmę się ananasem. Szybciej, szybciej! O tak Rozumiem, wszystko będzie gotowe Obieram banana Okej, okay, jeden gotowy Kurkę wyrzucam O rany, jak babcia szybko kroi ananasy Ashley, pospiesz się Ashley, wkrótce będą nam potrzebne banany Trzymaj się planu A ja póki co kroję kiwi A ja truskawki Staram się, już prawie wszystko obrałam i pokroiłam Okej, okay, gotowe Dobrze, pokroiliśmy wszystkie owoce idealnie. Teraz musimy wszystko zamienić w sok. Idzie nieźle. Jeden jest gotowy. U mnie też. Korzystam z tłuczka, jest niezawodny. Spróbujmy. Mmm, pyszne. Ashley, co ty robisz? Nie powiedzieliście, czym mam wyciskać ten sok, więc udeptuję owoce nogami. Świetnie mi idzie. Spróbujmy. Wow, pyszne! Wlewamy wszystko do foremek. Wspaniale. Teraz musimy to szyściutko zamrozić. Bierzemy spray do natychmiastowego zamrażania i mamy to! Wola! Voilà. Sprawdźmy, co nam wyszło. O, świetne lody. Przybij piąteczkę, szefie. Eszli, co z tobą? Znowu się zamroziła. Dzieci, częstujcie się. Oredy. Chętnie dzielą się lodami. Nie próbowałam żółtych lodów! Pyszne! Zrobiliście wspaniałe lody, bardzo smaczne! Tak! Kochani, nie powinniście jeść tak dużo i tak szybko! No i proszę, wszyscy zamarzliście! Uff, zjedliśmy za dużo lodów! Skończyły się? Teraz chcemy lemoniadę! Przygotujcie ją dla nas! Prosimy! Coś jeszcze? Jestem zmęczony! Dokąd, szefie, wracaj? Tak, tak, wszystko przygotujemy, jesteśmy gotowi. Przynieście dużo lemoniat. No dalej, szefie, szybciej weź się w garść. No chodźcie tu z tą lemoniadą. Do roboty, trzymaj basen na pompuj. Dobrze. To nie jest takie proste. Ojej, szef jest taki zabawny. Nie, tylko nie to. No dalej. Dobrze, wszyscy coś robią. Ona też nie umie, no dobrze. Ech, babcia będzie musiała wziąć wszystko w swoje ręce. Gotowe. Babciu jak to zrobiła? SZOK! Teraz wlewamy do basenu wszystkie napoje gazowane, które mamy. Im więcej, tym lepiej. Trzymamy tempo. Razem. Wspaniale. Gotowe. E, może póki nikt tego nie widzi, to mogę troszkę napić się fanty. Wow. Ashley, co ja ci mówiłam? Nie wolno. To wszystko dla małych dzieci. Oni ciągle rosną. Potrzebują więcej jedzenia i widzia. Zabierz rączki. Przyniosłem pomarańcze. Świetnie, potrzebujemy ich. Pozostaje pokroić i wrzucić do lemoniady. Nie wolno niczego jeść. Liczy się każda sekunda. Świetnie. Muszę się troszkę orzeźwić. Wspaniale. Ashley, co ty robisz? Polewam boki basenu kwaśnym, płynnym cukierkiem. To jest pyszne. Teraz posypuję całość cukierkami Nerds. Są pyszne. Dzieciakom na pewno się spodoba. Dobrze, bierzemy łyżkę i mieszamy. Znalazłem duże słomki, będą pasować. Wkładam je do basenu. Udało się, brawo! Ojej, prawie zapomniałam. Potrzebujemy parasolki. To moja spaceruje z nią. Ale wszystko to najlepsze dla moich dzieci. Proszę, częstujcie się. Parasolka mi przeszkadza. Ale to moja ulubiona parasolka. Bardzo smaczna. Nawet cukierki są po bokach. Nie ma nic więcej? Jesteśmy głodni. Ojej, dzieci chcą jeszcze jeść. Co im jeszcze ugotować? Wymyśliłam. Potrzebujemy was. Tak, będziecie naszym deserem. Co? Potrzebujecie nas? Uciekajmy stąd. Jeśli podobało wam się wideo, to dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia pa, pa.